Jestem kibolem, tak, bo dla mnie pójść na mecz to nie tylko zjeść popcorn, hot doga i poklaskać, to jest taniec, to jest śpiew, jarają mnie na meczach race i często jest tak, że nie widzę to, co się dzieje na boisku, tylko kontroluję to, co dzieje się na trybunie i żyję całym życiem trybuny. I kto nie był na meczu, to tego nie zrozumie. I tak, jestem kibolem.
W dodatku kibolem, który jeździ na wyjazdy.